Moje kochane, oto pakiet każdej czterdziestki. To, co Wam teraz pokażę, powinna mieć każda z nas. Ja też troszkę humorystycznie w moim e-booku opisuję, jak dbać o swoje ciało. A tu Wam pokażę produkty, których zażywam. A więc tak, co powinnyśmy mieć? To jest kolagen rybi z kwasem hialuronowym i witaminą C. On starcza na miesiąc czasu, ma bardzo dobry, słuchajcie, skład. Co do tego kolagenu powinnyśmy dodać, ponieważ jak wiecie, po czterdziestce kolagen w zastraszającym tempie z naszego organizmu już ucieka. No niestety, aby ten kolagen dobrze związać i aby on był na dłużej w naszym organizmie, wiadomo, że kolagen odpowiada za nasz młody wygląd, powinnyśmy, słuchajcie, dodać L-lizynę. Ta L-lizyna Wam starczy na prawie rok, ponieważ miarkę, którą dodajecie codziennie, jest tak naprawdę wielkości ziarenka grochu. L-lizyna z Ostrowitu, ja po prostu kocham Ostrowit, oni mają rewelacyjne suple. Dodajemy do wody wraz z kolagenem i słuchajcie, uwaga, resveratrol do kupienia w aptece w dozie. Moje drogie, to jest ekstrakt ze skórki czerwonych winogron. Tu piszę wsparcie układu krążenia, ale resveratrol jest po prostu eliksirem młodości. Nie tylko działa cudownie na naszą skórę, ale również na wnętrze naszego organizmu, utrzymując tak naprawdę wszystko w ryzach i w takiej młodej kondycji. To jest do kupienia w aptece Ziko, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ta butelka starcza na naprawdę długo. Nie, przepraszam, moje kochane, to w dozie, a w Ziko kolagen. L-lizyna zamówiona online. Moje drogie, dwie malutkie łyżeczki dziennie i naprawdę to wszystko działa cuda. No, w wieku dwudziestu lat miałyśmy co innego, idąc na imprezę, na imprezę w pakiecie. Teraz no, mamy suple. <laughs> Tak to już jest po czterdziestce, ale słuchajcie, to jest nasza druga młodość, taka dojrzała, bardzo dojrzała. Też o tym, jak radzić sobie z tym upływającym czasie jest bardzo dużo w moim e-booku, który macie w moim bio. Także pozdrawiam Was, kochane, i pamiętajcie o naszym pakiecie po czterdziestce, magicznej czterdziestce.